Witam. Dzień dobry. Barierę bierz. Nie, to bait jest. Nie, Adeniko, kurwa, ja rezisty wziąłem. Ja pierdolę, widzowie. A Sylas nam idzie. Ja myślałem, że A P Niko i Sylas top. Zaraz zobaczymy, czy on gra. Ta, gra Adeniko. Gra Adeniko. Standardowy beat, no. Niko jest zajebista we mnie. Zajebista jest. Dobra, to chociaż tego Doran Shielda wezmę.
Dzwońcie po Hiszpana, żeby przyszedł i zajebał mu jakąś chochlą w ten cymbał.
Żeby przyszedł i zajebał mu chociaż jakąś fotę. Jakąś chochlą w ten cymbał. Cygi, to nie jest twój dom, żeby takie zwyczaje przenosić na... u mnie, nie? To, że ci stary walił w cymbał, jak byłeś młody, spoko, ale ja nie jestem fanem. Okay, no problem. O, chcę zapnąć.
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
Witam, zajebisty garnuch, wal mnie w kakao, kochany Arquelku.
Cześć Arnold! Walnij w kakałko. No ja od tego nie jestem, ale może jakiś chętny na czacie się znajdzie. Tylko że ringiem nie zacząłem, ale tak późno mi odpisał. Kurwa, ten garnek to oddaje chyba. Zobaczcie, jakie zero strachu, zero strachu, nie czuję. Czy bot to jest dobrym zagraniem, właśnie się zastanawiam. No ale chyba ta, no chyba ta. sześć minionów ma Kijana, chyba nie najlepiej idzie. Chyba nie chcę, okej. Nie chcę, nie chcę, nie chcę mnie na topie. Dobra, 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 to wracam. Bo, no nie wiem, ta Kijana... Szmaragd dwa ma w ogóle. No nie najlepiej. Nie zrobił żuka, Sylas stracił miniony, spoko. A ja katapultę stracę? Nie, nie straciłem jej.
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
Cieszę się, że mogę być uczestnikiem tej chwili, kiedy KRZYCHULEC ogrywa leszczy z garnuszkiem na główce.
Wiesz co, widzą, bo to wszystko przez te fale pięć G, kurwa. Zaburzały mi moje procesy myślowe. Założyłem ten garnek, od razu czuję różnicę. A się śmiałem, kurwa, z foliowców, śmiałem się. Już się nie śmieję. Bo mam Wi-Fi pięć G właśnie. To przez to. Ciężko tu będzie, ciężko, no. Tabi czy Mercury? Physical, physical. Tabi. Co we w lesie? A Maokaja, ja go nie widziałem za bardzo, żeby gankował. I powiem na bota chyba biec, ale dobra, biegnę na górę. Ja pierdolę. <sighs> Szkoda, że nie reaguje kolega na pingi, jak mu pinguje, gdzie jest przeciwnik. Garnek by założył, to by może zareagował. Chyba tak. Sekator. Dobra, trzeba na dole pomóc, bo na dole jest skandalna tragedia. Nie padła. No nic, kurwa. Dive.
Odjebałem! Jeszcze się wyjebał, nie?
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
I weź im pomóż. piętnaście golda. Ja bym chciał pomóc, a nie mogę. My musimy coś z tym botem zrobić, bo nas kurwa zestąpują. Ładnie! Tu Bluty, wiesz co, ciężko mi się, nie mogę ruszać głową. Bo się fale pięć G dostają. <laughs> Śmieszne to. Nie wiem, czy to dobra walka, ale dobra, próbujmy jak chcecie. Łapią z W! Macie ją, macie ją, macie ją! Cylasik! Flay! Hook! A! Dobrze! Dobrze! Ale tyle chyba. Go Triforce? Wiesz co, jakiś outpush chyba linii muszę kupić, czy nie? Coś tutaj wracamy do gierki.
Wejdź na mój profil, kliknij Instagram, tam będzie link, gdzie możesz mnie zobaczyć.
Ale chain poleciał. Dobra, Herald. Użyła se zniknięcia, nie wiem, czy to pomoże jakoś szczególnie. A! Mogłem szybciej wejść chyba. No byłem bez erki niestety, nie? To był ten problem. Kurwa, ale zagrałem dobrze. Martwy. Hydra? To go tego Drake'a jeszcze. Ej, teraz Omena zmontuję! <laughs> Widzę dobry remix studniówkowy. Dobrze, Dugin. Nie! Nie no, zajeba- odjebałem troszkę, ale może, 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 Kajsa? Kajsa! Kajsa! Wystrzelała ich, kurwa! Dobrze! trzy za dwa, no dobra, może nie wybitnie dobrze, ale okej. Jackshot. Czy Omen? Physical, Magic, Physical, nie no, Omen, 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 randuj. A nie, bo ja nie mam mitycznego przedmiotu. Kurwa, to może zrobię już to, bo dostanę dziesięć armora i resista gratis. Trinity, widzu, mówisz? Nie no, Omen. Albo dobra, znaczy zobaczymy, dobra, na razie zobaczymy. Tak, tak, damage mam, że się zgadza, damage mam. Jacksha zrobię. Mam T P K i The Splita. To był Zony, może Popo, nie wiem. Nie ma telerza. Nie wiem, czy z nim wygram, z tą, yy, z tą Niko. Jakbym zerkował, to wygram, jak nie zerkuję, to przegram.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tak mi wypierdolił. Kudałem w klona chyba. Ona flashowała? No R. U Z. Ignite, no Ignite, ten Ignite właśnie, nie? To może zrobię tego Bardena. czterysta H P. Nie no, Jakszo, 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 Jakszo. Pierdolę. Dużo da Jakszo. czterdzieści rana, czterdzieści resista, czterysta H P. A! Dobra, Erka Kijany! Dobra! Boom! I Baron! I Baron!
Wszyscy uwielbiają kaszubski.
Essujemy wrogów, kurwa! W kasku. Anty pięć G. Na czarno? Czekamy, czekamy na drużynę, czekamy na drużynę. Jarvan nic nie zrobił, wypierdolił się. O kurwa, o kurwa. Wesował. Nie wiem, czy tower zdążę wziąć. Dobra, zdążyłem. A golemki? Goni mnie, goni mnie, goni mnie. Tu się schowam. Poddali! Musieli uklęknąć, kurwa, przed moim hełmem. Łe, no jeszcze polski Maokaj! To z dumą dzierżyłem ten hełm dla was, widzowie. Ale koniec, kurwa. Zaraz się, kurwa, głowa kwadratowa zrobi od tego. Czekajcie, idę, idę się tu zdjąć. No bo dobra, tu się przetnę. Uuu.